Do głębi serca modlitwie, modlitwie i dziękczynnej za dar tegorocznego chleba, ale też przecież modlitwie o pokój, pokój na Ukrainie. Czy to nie kolejna odsłona tego cudu, o którym słyszeliśmy podczas Słowa Bożego, kazania? Cudu, który dzieje się na naszych oczach i niech dzieje się coraz mocniej. Przecież także i dzisiaj starodawna sprzed wieków pieśń Gaude Mater Polonia, ciesz się Matko Polsko, zmieszała się już chwilę potem z pieśnią tych, którzy, jakże słusznie, mogą powiedzieć o sobie bratia kozackiego rodu. Tak, to kolejna odsłona cudu, to kolejna odsłona wielkiego Bożego daru. I tego chleba, który karmi nasze ciała, i tego chleba pokoju, dobrej nowiny, braterstwa, który karmi nasze dusze. Niech więc Boże błogosławieństwo spocznie teraz na nas wszystkich.